Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie w krótkim filmie wyjaśniającym, co było i co będzie teraz. Dawno się nie odzywałem, wielu filmów nie kręcę i ponieważ dostaję całą masę od Was wiadomości, co się dzieje, dlaczego nie ma filmów, albo dlaczego jest ich tak mało, czemu już nie ma takiego humoru w filmach, to krótkie moje wyjaśnienie. Otóż no gdzieś tam troszkę rzeczy mi się niestety pogmatwało, między innymi zmarł ostatnio mój tata, więc to był główny powód tego, dlaczego trochę humoru mniej w filmach było i dlaczego tych produkcji było dużo, dużo mniej. To jest główny powód, ale to tak tylko chciałem króciutko jakby nadmienić i wyjaśnić, jakie mamy plany na ciąg dalszy, ponieważ ciężko mi każdemu odpisywać, więc łatwiej mi nagrać jeden film, żeby to wszystko powiedzieć, bo dużo ludzi pisze, żebym wrócił do EP, wielu ludzi prosi mnie o filmy. Jakby mój powrót do EP nie musi być powiązany w ogóle z nakręcaniem filmów z EP, więc wyjaśniam, co następuje. Otóż, jeśli chodzi o EP, przywrócono mi konto, to znaczy odblokowano. Odblokowany jest z minusem, 82 tysiące na minusie. Głównie pewnie jest to spowodowane tym, że ja już wprawdzie nie mówiłem o tym publicznie, ale w dniu zawieszenia konta dokonałem cofnięcia płatności z 3 miesięcy. Gdyby nie to, to konto byłoby, podejrzewam, gdzieś na minusie 30-40 tysięcy diaksów, co też oczywiście nie jest mało, ponieważ wycofałem te 3 miesiące płatności, więc mam minus 82 tysiące diaksów. Co z tym zrobię, nie wiem. Zobaczymy sobie. Na razie konto jest odblokowane, więc mogę kręcić filmy i tak, filmy będę kręcił. Nie będzie ich na pewno tak dużo, jak było do tej pory, czyli każdy turniej. Wojny może będę kręcił, bo wojny mnie najbardziej sprawiały największą przyjemność, więc wojen pewnie będziecie się mogli spodziewać, póki to moje konto będzie aktywne. Co zobaczymy dalej, nie wiem. Nie będę aż tak dużo grał, ponieważ nie będę w stanie pogodzić i Empires, i Gemstone Legend, a nie ukrywam, że Gemstone Legend wciągnęło mnie w tej chwili dużo, dużo, dużo bardziej i po tym miesiącu ta gra podoba mi się, no mnie osobiście dużo więcej, aczkolwiek nie namawiam nikogo do przejścia na grę. Jeżeli chcecie przechodzić, spróbujcie, jeżeli nie chcecie, bądźcie dalej w EP. Każdy, uważam, może mieć swój kawałek ogródka i sobie grać, więc niewątpliwie będę robił filmy o postaciach, bo to się zobowiązałem już nawet przed tą całą sytuacją, że gdzieś tam będę dokańczał, więc będę dokańczał filmy o postaciach, będę pewnie komentował i wyjaśniał bieżące zmiany w Empiresach, bo to będę musiał robić. Prawdopodobnie będą wojny i to chyba tyle i wszystko, co potrzebne oczywiście, co jeszcze nie zrobione, chociaż jak wejdą nowe budynki, to może będziemy robili. Więc tych budynków pomawiamy sobie, jak będą wchodziły.
Więc tyle jeśli chodzi o co? Widzicie, nawet nie mogę się za bardzo skoncentrować. O Empires and Puzzles. Pozwólcie, potrzebuję jeszcze trochę czasu, żeby wrócić do formy. Mam nadzieję, że coś tam od weekendu już zacznę robić, jeśli chodzi o Gemstone Legend. O najbliższą wojnę może też nagram, ale bardzo proszę o taki jeszcze kilka, kilkanaście może dni do miesiąca maksymalnie takiego do powrotu pełnego psychicznego, żeby mógł sobie wrócić i z powrotem zająć się to i prowadzić konto YouTube'owe w taki sposób, w jaki lubiliście i dla którego mnie oglądaliście. Ale tak jak powtarzam, proszę Was bardzo o wyrozumienie, żeby to wszystko sobie w głowie poukładać, bo to nie są proste tematy. Więc tyle, co się tyczy Empiresów. Ja oczywiście będę walczył o to moje konto, bo to jest powiedziane, znaczy nie wiem kiedy, ile czasu mam na tą sytuację, bo już tam mi grozili 4 dniami, że znaczy w ogóle śmieszna sytuacja, bo wysyłano mi powiadomienia tutaj na skrzynkę w grze w momencie, kiedy byłem zablokowany przez miesiąc i nie mogłem tego obejrzeć, że to jest ostatnie wezwanie do spłaty diaksów. Zobaczymy, nie wiem kompletnie, jak to będzie, pewnie nie będę o tym mówił, to już każdy załatwia to we własnym zakresie, będzie pisał do supportu, jeżeli ma podobną sytuację, ja sobie będę też po swojemu to starał się rozwiązać i zobaczymy, jak support do tej mojej sytuacji indywidualnej podejdzie. To tyle, jeśli chodzi o Empires, więc reasumując, będą filmy z wojen, będą filmy ze zmian, jeżeli będą jakieś wchodziły, może z nowych wydarzeń. Zobaczymy i będziemy patrzyli, w którą stronę będą się Empiresy rozwijały. Ja oczywiście będę trzymał kciuki, żeby to szło w dobrą stronę. Co się tyczy zaś Gemstone Legend, sytuacja jest dokładnie ta sama. Jeśli chcecie tę grę zainstalować, bo jeśli jej nie macie, to ja oczywiście zapraszam. To jest gra, która jest dużo bardziej rozbudowana. Same tutaj pokażę Wam moich bohaterów. Sami bohaterowie mają, zobaczcie, ile statystyk, tak? To jest po prostu kosmos. Możecie wrzucać każdą zbroję, każda zbroja ma inne statystyki. Tu te statystyki widzicie na dole po prawej, tu po lewej każda statystyka jest jeszcze losowo wybierana. Widzicie, tu macie obronę, obronę, za zadawanie krytycznych ciosów, speed. O, to jest kosmos, więc jeżeli chcecie czegoś bardziej zaawansowanego, to zapraszam. Pamiętajcie, że pod każdym moim filmem jest link z linkiem instalacyjnym. <laughs> Masło maślane. Link z linkiem instalacyjnym, czyli jest napisany link instalacyjny, z którego możecie zainstalować sobie grę. Dlaczego warto z tego linka instalacyjnego grę zainstalować? Otóż dlatego, że dostajecie dodatkowe nagrody. Jakie to są nagrody? Dokładnie takie, jak tutaj widzicie. Nagrody o wartości 200 zł, 2 miliony monet, 20 złotych zwojów do losowań bohaterów, 30 srebrnych zwojów do losowań i 500 diaksów. I teraz co trzeba zrobić, żeby te nagrody dostać, bo tam wcześniej nie przyznawali po dwóch, po trzech dniach. Troszkę to się zmieniło. Otóż tak jak powiedziałem wcześniej, po zainstalowaniu gry z tego linka mojego macie maksymalnie 3 godziny na to, żeby wejść na czat w grze, wpisać Płotek Dragon 2020 płotek i po wciśnięciu Enter, widzicie, automatycznie dostajecie te złote, srebrne zwoje, monety i kryształy. Mega prosta sprawa. Nie trzeba już czekać, nie trzeba prosić supportu. Pamiętać tylko trzeba, że to działa maksymalnie 3 godziny po zainstalowaniu linka. Dlaczego tak jest? Nie wiem, nie wiem, czy to można zmienić, ale tak to sobie wymyślili twórcy gry, no i tak generalnie to robią. Więc jeżeli ktoś chce zacząć grać w tą grę, to oczywiście do tego zapraszam. Jeżeli ktoś chce zacząć z Gemstone Legend grać w Empires, to oczywiście też może spróbować. Tam niestety nie mam żadnego kodu <laughs> na start, który pomoże. I tyle ode mnie, więc jeszcze raz na koniec filmu dzięki serdeczne, dzięki za te wszystkie dobre słowa, które do mnie pisaliście. Fajnie, że Wam się te moje filmy podobały i że lubicie ten kanał. Fajnie, że nie ma odpływu ludzi tak naprawdę, bo spodziewałem się, że może z 1000, może z 1500 ludzi odpłynie po tym, jak zacznę tych filmów robić mniej. Jednak się okazuje, że ci, którzy mnie oglądali i oglądają, mieli suby, gdzieś tam w dalszym momencie ze mną są, bo tych subów spadło może o 20, więc to jest tak naprawdę bardzo, bardzo śladowa ilość i za to serdecznie Wam dziękuję i tak jak powiedziałem, pozwólcie mi jeszcze trochę ochłonąć po tej całej mojej sytuacji, pozwólcie, że dojdę do siebie, na pewno wróci humor, na pewno wrócą wartościowe treści. No i tyle. Dajmy sobie czas na to, żeby troszkę się wszystko ustabilizowało, wróciło do normy i ruszamy z pełnym pędem. Może uda mi się w tym tygodniu, tak jak powiedziałem, jeszcze nagrać wojnę i będę się starał, wojnę oczywiście z Empires, i będę się starał w tym tygodniu, może w sobotę wypuścić film z Gemstone Legend na temat tych właśnie wszystkich najtrudniejszych rzeczy, jakimi jest wyposażenie, czyli co, jak działa, gdzie używać i dlaczego. Także cierpliwości, moi drodzy, jeszcze raz Wam dziękuję serdecznie, a ponieważ nie wiem, kiedy oglądacie ten film, to miłego wieczoru, miłego poranka czy miłego popołudnia. Do zobaczenia, hej!